W latach dziewięćdziesiątych i na początku tego wieku Polacy mogli zazdrościć Czechom głośnych piłkarskich nazwisk znanych w całej Europie. Karel Poborski grał w Manchesterze United, Patryk Berger w Liverpoolu, a potem przyszło też pokolenie Tomasa Rosickiego z Arsenalu. Absolutną gwiazdą był oczywiście Pavel Nedved, zdobywca złotej piłki w epoce, kiedy w naszej piłce szczytem było to, że Emmanuel Olisadebe w ogóle znalazł się w tym plebiscycie. Oczywiście Nedved słyszał potem, że jego nagroda była oszustwem, że bardziej należała się Thierry'emu Henry'emu. Z drugiej strony to piłkarz Juventusu demolował Real Madryt w Lidze Mistrzów, był demonem pracowitości, a trener Marcello Lippi mówił wprost, ten facet biega nawet wtedy, gdy śpi. Opowiem wam o tej niesamowitej drodze od Pragi do Turynu, gdzie Nedved wszedł w buty Zinedina Zidana, czyli wówczas najdroższego piłkarza świata. trzydziestego sierpnia tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego drugiego roku, miasteczko Cheb w zachodnich Czechach. To tutaj zaczyna się historia Pawla Nedveda. Jego rodzice byli typowymi przedstawicielami czechosłowackiej klasy pracującej. Matka Anna sprzedawała towary na rynku, a ojciec pracował w fabryce. W wolnym czasie grał dla lokalnej drużyny w Chebie, wówczas był to zespół z drugiej ligi. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym szóstym roku młody Nedved otrzymał propozycję gry w Viktorii Pilzno. W tamtych czasach nazywano ją Skodą Pilzno ze względu na sponsoring znanej marki aut. To był klub zupełnie innej półki niż wszystko, co Nedved znał do tej pory. Chłopak miał dopiero czternaście lat i od razu wskoczył na głęboką wodę. Mieszkał prawie sto pięćdziesiąt kilometrów od domu, w mieszkaniu zupełnie obcej rodziny, która przyjmowała młodych graczy Wiktorii. Nedved mieszkał u Józefa Zaludka, który trenował go w grupach młodzieżowych i wkrótce stał się jego mentorem. To Zaludek powiedział mu słowa, które Paweł zapamiętał na długo. Platini ma piłkę pięć minut na mecz i jest najlepszy. Ty też dużo tej piłki nie dostaniesz, dlatego masz biegać, powiedział mu Zaludek. To ukształtowało styl młodego Czecha. Nieustanne bieganie i tryskanie energią stało się jego znakiem charakterystycznym. Kiedy Nedved skończył osiemnaście lat, został przesunięty do pierwszej drużyny Wiktorii. To był pierwszy sukces. Pojawił się jednak też pierwszy problem. Mianowicie obowiązkowa służba wojskowa. W Czechosłowacji lat osiemdziesiątych służba wojskowa była obowiązkowa dla wszystkich młodych mężczyzn. Mogła trwać dwa lata i skutecznie przerywała rozwijające się kariery sportowe. Istniały jedynie wyjątki dla wybranych zawodników, najlepszych w swoich rocznikach. To dlatego Nedved trafił do Dukli Praga latem tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego pierwszego roku. Dukla była klubem wojskowym, tam treningi i mecze podchodziły pod tak zwaną służbę. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym drugim roku Nedved miał już dwadzieścia lat. Znowu zgłosiła się po niego Sparta Praga, czyli największy klub w Czechach. Mówię znowu, bo chcieli go jeszcze, gdy był w Pilźnie, ale wówczas Nedved nie zdał do kolejnej klasy. Jego ojciec zaraz potem zakazał tego transferu. Musiało minąć kilka lat, by blondwłosy pomocnik spełnił swoje marzenie. Co ciekawe, już na starcie Paweł oszukał swoją dziewczynę Iwanę. Powiedział jej, że ma grube znajomości w Sparcie Praga i że klub załatwi jej pracę. Oczywiście na miejscu żadnej pracy nie było. Młody Nedved chciał po prostu mieć dziewczynę blisko siebie w swoim trzydziestosześciometrowym mieszkaniu. Zaraz potem szybko się pobrali. O swoim pierwszym mieszkaniu Nedved opowiadał, że obok sofy stało łóżko, a obok łóżka suszarka na ubrania.
Nie było tam luksusów. W Sparcie mógł obcować między innymi z Józefem Chovanecem, swoim idolem z dzieciństwa. Kiedy go zobaczyłem po raz pierwszy, pomyślałem, że nie jest jednak tak dobry, jak sądziłem, ale bardzo się pomyliłem. Był świetny jako piłkarz i jako człowiek, szanował słabszych i młodszych. Nie mówił dużo, wolał obserwować, opowiadał Nedved o Chovanecu. To była cenna lekcja dla młodego Pawla. Chovanec pokazał mu, że nie trzeba być najgłośniejszym w szatni, żeby być liderem, że praca mówi więcej niż słowa i że obserwacja oraz pokora są równie ważne jak talent. Sparta była ogólnie trudniejszym środowiskiem niż Dukla. Paweł czuł presję. W Dukli był objawieniem. Tutaj tymczasem stał się jednym z wielu utalentowanych piłkarzy. Trenował jeszcze ciężej. Zostawał po zajęciach, pracował nad techniką, nad strzałem i nad siłą. Koledzy z drużyny zaczęli żartobliwie nazywać go wariatem. Nedved był maszyną do trenowania, nakręcał się jak robot. Nie znałem słowa dzień wolny, wspominał później. Trenowałem nawet w Boże Narodzenie. Treningi mnie nie nużyły, to był dla mnie relaks. Latem wstawałem o szóstej rano, żeby pójść pobiegać. Do dzisiaj mam tak, że kiedy zaczynam dzień od przebieżki i ćwiczeń na siłowni, później czuję się lepiej. Nie umiem funkcjonować inaczej, opowiadał Nedved. Jego minusem było to, że na boisku często ponosiła go agresja. Karol Dobiasz, czyli mistrz Europy z siedemdziesiątego szóstego roku, powiedział wtedy w czeskich mediach słowa, które mocno zmotywowały Nedveda. Mianowicie, ten chłopak nie ma przyszłości w piłce. Słowa te padły po tym, jak Nedved na przestrzeni kilku tygodni dostał aż trzy czerwone kartki. Nedved mocno się wtedy zawziął. Kolejne sezony pokazały, że ta medialna przepowiednia w ogóle się nie sprawdziła. Lata dziewięćdziesiąt dwa dziewięćdziesiąt pięć to był złoty okres Sparty Pragi. Klub z Nedvedem w składzie zdobył trzy mistrzostwa i jeden krajowy puchar. Ich dominacja była bezwzględna. W międzyczasie praski klub grał też w europejskich pucharach. W sezonie dziewięćdziesiąt pięć dziewięćdziesiąt sześć Sparta zmierzyła się między innymi z Milanem Fabio Capello. W składzie Włochów byli wtedy Maldini, Baresi, Desailly czy George Weah, o którym macie odcinek na moim kanale. W Sparcie tymczasem gwiazdami byli obrońca Tomas Repka, napastnicy Jan Koller i Vratislav Lokvenc. W pomocy naturalnie brylował Nedved. Każdy z tych piłkarzy pisał potem udane rozdziały w zagranicznych ligach. Oczywiście najbardziej efektowną karierę zrobił Pavel Nedved. Młody Paweł grał z intensywnością, która rzucała się w oczy. Biegał od pierwszej do ostatniej minuty, walczył o każdą piłkę. Techniczne umiejętności łączył z niezwykłą determinacją. To dlatego łatwo wpadał w oko zagranicznym skautom. Najbardziej konkretne w tamtym czasie było P S V Eindhoven. Holenderski klub dawał równowartość dzisiejszych półtora miliona euro. Sparta nie chciała jednak tak szybko pozbywać się swojej gwiazdy. Dobrze wiedziała, że na horyzoncie było już Euro dziewięćdziesiąt sześć. Turniej z wielkimi nadziejami i z jeszcze większą ekspozycją medialną. W tamtym czasie nic nie podbijało wartości zawodnika tak bardzo, jak błysk na wielkiej imprezie. Sparta wstrzymała więc ten transfer. Nedved w sezonie dziewięćdziesiąt pięć dziewięćdziesiąt sześć tuż przed Euro strzelił czternaście goli w lidze czeskiej.
Trafiał też w Pucharze UEFA i dobrze zaprezentował się na tle Milanu. W sumie we wszystkich rozgrywkach trafił aż dwadzieścia sześć razy, a potem przyszło wspomniane Euro i jeden mecz, który totalnie zmienił jego karierę. To był szczególny turniej. Czechy po raz pierwszy w historii wystąpiły jako niepodległe państwo na wielkiej imprezie. Czechosłowacja odeszła do przeszłości trzy lata wcześniej. Selekcjoner Duszan Urin budował drużynę w trudnych warunkach. Po rozpadzie Czechosłowacji pula zawodników znacznie się zmniejszyła. Najlepsi słowaccy piłkarze odeszli do własnej reprezentacji. Trzeba było szybko znaleźć nowych liderów i nową tożsamość. To nie była drużyna gwiazd. Aż piętnastu na dwudziestu dwóch graczy grało w lokalnej lidze. Jedynym graczem z Premier League był bramkarz Paweł Sniczek z Newcastle. Nedved był jednym z filarów tej nowej reprezentacji. Młody, głodny sukcesu, pełen energii. Obok niego w kadrze znaleźli się między innymi Karel Poborski oraz Władimir Šmicer ze Slavii Praga oraz Patryk Berger z Borussii Dortmund. Przed turniejem nikt nie dawał Czechom szans. Grupa z Niemcami, z Włochami, z Rosją nie zapowiadała niczego dobrego. Włosi pod wodzą Arrigo Sacchiego byli jednym z faworytów turnieju. W składzie mieli Paolo Maldiniego, Alessandro Del Piero oraz Gianfranco Zolę. To była absolutna plejada gwiazd. Niemcy z kolei jeszcze sześć lat temu byli mistrzami świata, a wielu graczy z tamtych czasów wciąż grało w kadrze. Pierwsze spotkanie nie przyniosło zaskoczenia. Niemcy wygrali dwa do zera na Old Trafford. Nedved dostał żółtą kartkę i nie zaprezentował niczego specjalnego. Ale pięć dni później Czesi zagrali z Włochami na Anfield. Niezwykle zdeterminowani, energiczni, po prostu wiedzący, że grają o przetrwanie. Już w piątej minucie Nedved otworzył wynik spotkania. W tamtych czasach był krótko obciętym graczem z numerem cztery. Grał jako środkowy pomocnik, który mocno wchodził w pole karne i tak właśnie trafił na jeden do zera. W tamtym momencie znakomicie wyczuł przestrzeń, przyjął piłkę na klatkę piersiową, posyłając piłkę obok Angelo Peruzziego. W tamtym meczu miał jeszcze kilka innych okazji. Stawka spotkania ewidentnie go nakręciła, bo co chwilę próbował strzałów z dystansu. Czesi wygrali tamten mecz dwa jeden. Italia z legendarnym Arrigo Sacchim była jedną wielką kompromitacją tamtego lata. Po meczu z Włochami wszystko się zmieniło. Pavel Nedved nagle stał się jednym z bohaterów turnieju. Jego nazwisko pojawiało się na pierwszych stronach gazet. Skauci z całej Europy zaczęli brać go pod coraz większą lupę. Włoskie media również były zafascynowane tym młodym Czechem, który upokorzył ich drużynę. Nedved wspominał to jako najpiękniejsze lato swojego życia. Miał dwadzieścia cztery lata. Co ciekawe, czeska kadra tak luźno podchodziła do tego turnieju, że w hotelu normalnie z piłkarzami nocowały żony i dziewczyny. Iwana Nedved, czyli córka Pawla, urodziła się dziewięć miesięcy później. Została poczęta w okresie wielkiej euforii. Im dłużej trwał turniej, tym mocniej rosły akcje Nedveda, bo tamte lato dziewięćdziesiąt sześć należało do Czechów. To oni ograli potem Portugalię i Francję w fazie pucharowej. W ćwierćfinale Karel Poborski wykonał swój słynny lob. To było jak sen. Mali niedoceniani Czesi nagle znaleźli się w finale Euro. Nedved po latach opowiadał, że już od fazy grupowej byli spakowani na wypadek odpadnięcia, a potem co mecz pakowali się i bukowali loty na powrót. Tak jakby ten sen nagle miał prysnąć. Był to sposób na radzenie sobie ze stresem i z niepewnością. Zamiast myśleć optymistycznie, woleli być przygotowani na najgorsze.
Ta odwrócona psychologia doprowadziła ich aż do finału. Jeszcze w trakcie turnieju Sparta Praga dostała telefon z Lazio w sprawie Nedveda. Stało się jasne, że oferta z P S V za chwilę pójdzie do kosza. Kluczową postacią był Zdenek Zeman, Czech z pochodzenia, trener prowadzący wówczas Lazio. Zeman był doskonale zorientowany w czeskim futbolu, znał Nedveda, śledził jego karierę, wiedział o jego potencjale. Zaraz po tym jak Nedved błysnął w meczu z Włochami, Zeman przekonał ówczesnego prezydenta klubu Sergio Cragnottiego. Dosłownie wiercił mu dziurę w brzuchu. Ten chłopak musiał trafić do Serie A. Zanim jednak doszło do tego transferu, Czesi zagrali o finał Mistrzostw Europy. trzydziestego czerwca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego szóstego roku, słynne Wembley. To spotkanie z Niemcami brzmiało jak science fiction dla wielu Czechów. Potem cały naród oszalał, gdy Patryk Berger trafił na jeden do zera. Czesi żyli tym snem przez kilkanaście minut. Dopiero potem Oliver Bierhoff trafił na jeden do jednego, a w dogrywce zadał bolesny cios. To była najlepsza i najgorsza noc mojego życia jednocześnie, wspominał później Nedved. Dotknęliśmy nieba, a potem spadliśmy na ziemię, dodawał piłkarz. Pomimo porażki w finale Euro dziewięćdziesiąt sześć było wielkim sukcesem Czechów. Berger trafił potem do Liverpoolu, Poborski do Manchesteru United. Radek Bejb grał w Atletico, Šmicer w Lens, a bramkarz Petr Kouba w Deportivo La Coruña. Cała Europa rzuciła się na Czechów. Oczywiście po Nedveda sięgnęło Lazio. Paradoksem jest to, że Czesi dwa lata później, mając taką pakę, nie awansowali na mundial w dziewięćdziesiątym ósmym roku. W kadrze wicemistrzów Europy byli też między innymi Radosław Latal, czyli w przyszłości trener Piasta Gliwice, oraz Termaliki Bruk-Bet Nieciecza. Do tego Paweł Hapal, który z kolei pracował potem w Zagłębiu Lubin. Nedved na ich tle zaliczył skok do innej galaktyki. Świetny interes zrobiła też Sparta. Ostatecznie dostała pięć milionów euro za swojego piłkarza. Mniej więcej trzy razy więcej niż przed Euro proponował jej P S V Eindhoven. Nedved był oczywiście wdzięczny, ale też nieco zdezorientowany. W wywiadach dla włoskich mediów mówił niewiele, nie znał włoskiego, a po angielsku ledwo dukał. We wrześniu dziewięćdziesiątego szóstego roku pierwszy raz poczuł energię Stadio Olimpico w Rzymie. Trafił do najlepszej ligi świata, choć dotąd miał niewielkie doświadczenie z najwyższym poziomem. Puchar UEFA przeciwko Milanowi, kilka meczów na Euro, to było właściwie wszystko. W szatni Lazio panowała mieszanka napięcia i oczekiwania. Paweł wiedział, że większość kibiców niewiele o nim wie. Był tym Czechem z Euro dziewięćdziesiąt sześć, tym, który strzelił Włochom, ale to było wszystko. Zdenek Zeman, czyli trener, który go sprowadził, wierzył w niego bezgranicznie. Przed pierwszym meczem podszedł do Pawla i powiedział mu po czesku: graj tak, jak grałeś w Sparcie, nie myśl za dużo, po prostu graj. Ale Serie A okazała się zupełnie innym światem niż Liga Czeska. Paweł musiał się szybko uczyć i uczył się w najlepszej możliwej szkole. Nedved w Lazio był świadkiem rzeczy dziwnych i szalonych. Trafił do szatni pełnej ognistych charakterów. Mancini kłócił się z Fernando Couto, a zaraz potem Couto z Simeone. Jak nie podałeś piłki Manciniemu, to po meczu czekał na ciebie pod szatnią. Nawet rywale mnie tak nie wyzywali. To był niesamowity piłkarz, pełen charyzmy, ale też z paskudnym charakterem, opowiadał Nedved.
To, co zawsze wyróżniało Czecha, to charówka na boisku i potężne uderzenie z dystansu. Mimo że na początku brakowało mu zrozumienia z kolegami, to w październiku dziewięćdziesiątego szóstego roku przylutował z lewej nogi w meczu Pucharu UEFA z Teneryfą. Pierwsze co zrobił, to podbiegł do trenera, rzucił się w objęcia Zemana. Pięć dni później, czyli dwudziestego października dziewięćdziesiątego szóstego roku, Lazio grał na Stadio Olimpico z Cagliari. I tu wydarzyło się coś, co przeszło do historii klubu. W trzeciej minucie spotkania czerwoną kartkę zobaczył bramkarz Luca Marchegiani. To była katastrofa. Lazio musiał grać praktycznie cały mecz w osłabieniu. Jego miejsce zajął Carlo Cudicini. Cagliari od razu poczuło krew, ale Lazio zamiast się cofnąć i bronić, ruszyło do przodu. To była właśnie filozofia Zemana: zawsze atakować, zawsze naciskać, nawet grając w dziesiątkę. I to właśnie Pavel Nedved wziął na siebie wówczas ciężar gry. Znowu potężnie przylutował. Lazio ostatecznie wygrało dwa jeden. Grali w dziesiątkę z bramkarzem rezerwowym, a bohaterem był ten młody Czech, który właśnie pokazał Rzymowi, jakim talentem dysponuje. Ale relacja między Nedvedem a Zemanem nie była taka prosta, jak mogłoby się wydawać. Zeman sprowadził go do Rzymu, wierzył w niego i dawał mu szansę. Ale jego metody treningowe były ekstremalne. Zeman żądał od zawodników nieustannego ruchu, pressingu przez całe dziewięćdziesiąt minut. Jego treningi były katorgą. Nawet Nedved, nazywany wariatem, czasami miał dość. W styczniu tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku przyszedł cios. Zeman został zwolniony. Zaledwie pół roku po sprowadzeniu Nedveda prezydent Cragnotti stracił cierpliwość. Na stanowisku trenera Zemana zastąpił Dino Zoff, legenda włoskiego futbolu, mistrz świata z tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego drugiego roku. Oczywiście też jeden z najlepszych bramkarzy w historii. Wystarczyło pół roku pod wodzą Zoffa, aby Nedved znów oczarował swoją grą. Strzelał gole lewą i prawą nogą. Włoskie media zaczęły się nad tym zastanawiać. Pytały go, która tak naprawdę noga jest jego dominującą. Paweł, który w międzyczasie nauczył się podstawowego włoskiego, odpowiadał z uśmiechem. Kiedy uderzam lewą nogą, strzał jest silniejszy, kiedy prawą bardziej precyzyjny. Roberto Mancini tymczasem tak wspominał czeskiego piłkarza. Trenowaliśmy rzuty wolne. Paweł potrafił strzelić równie dobrze obiema nogami. To było frustrujące dla reszty z nas. My mieliśmy jedną nogę wiodącą, a druga była tylko podpórką, opowiadał Mancini. Ciekawostką jest też to, że w pierwszym sezonie we Włoszech Nedved był takim dzikiem do biegania, że aż siedemnaście razy brano go na kontrolę antydopingową. Nie czułem się z tym dobrze, ludzie podejrzewali mnie o dodatkowe wspomaganie, opowiadał Nedved w swojej autobiografii. W listopadzie tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku trenerem Lazio był już Szwed Sven-Göran Eriksson. Nedved na Olimpico zagrał w derbach Rzymu z Romą, której trenerem był wówczas Zdenek Zeman. Tak się złożyło, że kilka tygodni przed tym meczem Paweł udzielił głośnego wywiadu. Określił w nim styl gry Zemana jako nieodpowiedni do wygrywania we Włoszech. To oczywiście było mocne stwierdzenie, ale Nedved szybko to wytłumaczył. Nie rozumiałem jego zaleceń. Ciągłe bieganie, pressing, atak to było wyczerpujące. We Włoszech trzeba też umieć się bronić, być taktycznym, tłumaczył czeski pomocnik.
Tamtego dnia Lazio wygrało z Romą. Nedved strzelił jedną z bramek przeciwko trenerowi, którego często nie rozumiał, ale zawdzięczał mu bardzo wiele. Sezon dziewięćdziesiąt siedem dziewięćdziesiąt osiem był przełomowy dla Nedveda. Strzelił jedenaście goli w Serie A, stając się najlepszym strzelcem Lazio w lidze. Dla pomocnika to był fenomenalny wynik. Lazio w tamtym czasie dotarło do finału Pucharu UEFA, wygrało też Puchar Włoch. Kibice zaczynali kochać Nedveda. Ten niedźwiedź z Czech, jak go nazywali, okazał się prawdziwym wojownikiem. Włosi szybko ochrzcili go też przydomkiem Furia Czeka, czyli czeska furia. Opowiadali, że na treningach biegał więcej niż ktokolwiek inny, a kiedy koledzy szli na imprezy, on szedł biegać do lasu albo spać o dwudziestej pierwszej trzydzieści. Eriksson mówił kiedyś, że Nedved trenował tak, jakby każdy trening był finałem Ligi Mistrzów. To nie była poza, po prostu taki miał charakter. Jego wielki moment przyszedł w maju tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku. Lazio grało z Majorką w finale Pucharu Zdobywców Pucharów. Nedved w osiemdziesiątej pierwszej minucie walnął z woleja nie do obrony. To był wolej zza szesnastki, który dał Lazio jedyny w historii europejski puchar. Zaraz potem zresztą Puchar Zdobywców Pucharów przestał istnieć. To Nedved był ostatnim strzelcem gola w tych rozgrywkach. No i oczywiście Czech dopiero się rozkręcał. W kolejnym sezonie zdobył też Mistrzostwo Włoch. Słynne mistrzostwo po dwudziestu sześciu latach. Nedved zamknął się wtedy w łazience razem z Giuseppe Favalli, nie mogąc znieść napięcia. Lazio czekało przecież na wynik Juventusu. Ostatecznie Juve przegrało w dramatycznym meczu z Perugią, o którym opowiadałem w odcinkach o Salasie i Pierluigi Collinie. To wtedy wszystko stało się jasne. Lazio było mistrzem Włoch. W Rzymie zapanowało szaleństwo. Paweł zakochał się w tym mieście. Razem z żoną Iwaną kupili mieszkanie w centrum miasta. Uczyli się włoskiego. Dzień po dniu zatapiali się we włoskim życiu, chodząc po restauracjach bez ukrywania się przed kibicami. Rzym to najpiękniejsze miasto na świecie, opowiadał Nedved. Choć jeszcze wtedy nie wiedział, że wkrótce będzie musiał zmienić barwy. Latem dwa tysiące pierwszego roku zaczęły się problemy. Cragnotti wydawał fortunę na transfery, ale jego firma spożywcza zaczęła mieć kłopoty finansowe. Lazio było zadłużone, trzeba było sprzedawać gwiazdy. Juan Sebastian Veron odszedł do Manchesteru United, a Alessandro Nesta, czyli topowy obrońca tamtej epoki, został sprzedany do Milanu. To był cios w serce kibiców. Kolejnym ciosem była sprzedaż Nedveda do Juventusu. Juventus zabiegał o Nedveda od dłuższego czasu. Po sprzedaży Zinedina Zidana do Realu Madryt Turyńczycy mieli pieniądze i wolę, by zbudować nową wielką drużynę. Obok Gianluigiego Buffona i Liliana Thurama trzecim wielkim zakupem miał być właśnie Pavel Nedved. Ciekawostką jest to, że ten transfer był majstersztykiem Luciano Moggiego, słynnego dyrektora Juve. Moggi zaprosił Czecha do Turynu. Mówił mu przez telefon: przyjedź, wyślę po ciebie samolot, pogadamy sobie w ciszy. Ale kiedy Nedved wylądował, dookoła pełno było dziennikarzy. Moggi wypuścił wszystko do mediów. Kibice Lazio byli wściekli. Nedved oczywiście nie wiedział, że to wyszło od Moggiego, ale sam Luciano opisał to potem w swojej książce. Wybrałem Juventus nie dlatego, że chciałem odejść. Wybrałem go, bo poczułem, że w Lazio coś się zmieniło. Już podczas negocjacji kontraktowych jeden człowiek od Cragnottiego potraktował mnie z arogancją. Tak jakbym zabierał mu jego pieniądze. Wtedy coś się zmieniło, tłumaczył Nedved.
Pierwsze tygodnie w Turynie były koszmarem. Paweł nie mógł znaleźć swojego miejsca na boisku. Marcello Lippi, czyli trener Juventusu, testował różne ustawienia. Paweł grał na lewej pomocy, potem w centrum, czasem wyżej, a czasem trochę niżej. Nic nie wychodziło. Kibice żartowali, że biega, jakby miał lodówkę na plecach. W pewnym momencie media zaczęły pisać o kosztownej pomyłce. Ta narracja trwała do grudnia. To wtedy Nedved przyfanzolił w meczu z Perugią, dając Juventusowi zwycięstwo. Ta bramka wszystko zmieniła, wspominał później Paweł. Nagle poczułem, że mogę oddychać, że mogę grać swoją grę, że nie muszę być Zidanem, mogę być Nedvedem, opowiadał Czech. W międzyczasie Paweł zbudował sobie w domu siłownię, trenował każdego wieczora, nie tylko w sali, ale nawet na balkonie. Jeden z sąsiadów zgłosił to do administracji budynku, skarżąc się na hałas po godzinie dwudziestej drugiej. Gdy Paweł dowiedział się o skardze, przeprosił sąsiada osobiście. Wyjaśnił, że trening z głośną muzyką to jego sposób na relaks. Oczywiście sąsiad, rozpoznając sławnego piłkarza, szybko mu wybaczył, a zaraz potem przyprowadził syna i poprosił o autograf. Paweł był pierwszym na treningu i ostatnim, który wychodził z klubu. To było szalone, ale też inspirujące, opowiadał Gianluigi Buffon. Ta obsesja oczywiście przynosiła efekty. W wieku trzydziestu lat Paweł był w lepszej formie fizycznej niż większość dwudziestolatków w Serie A. W międzyczasie Marcello Lippi zmienił też pozycję Nedveda, ustawił go w środku zamiast klasycznie na skrzydle. Krytykujecie go, bo nie jest Zidanem, ustawię go więc na pozycji Zidana i zobaczymy, co powiecie, opowiadał Lippi. Włoski trener grał wówczas rombem w pomocy. Najgłębiej grał Alessio Tacchinardi, potem wyżej była dwójka Dawid Conte, a z przodu ofensywnie ustawiony Nedved. Na tej pozycji Czech zaczął coraz mocniej się rozkręcać. Gianni Agnelli powiedział potem zdanie: na grę Zizou patrzyło się z ogromną przyjemnością, ale z Nedvedem przyjemnie się wygrywa. Kolejny sezon dwa tysiące dwa dwa tysiące trzy był kapitalny dla Nedveda. W lidze dziewięć goli, dwanaście asyst, do tego pięć bramek w Lidze Mistrzów. Nedved ciągnął wtedy Juventus do finału Ligi Mistrzów, strzelił gola Barcelonie, a potem też Realowi Madryt. To w tamtym drugim spotkaniu dostał kartkę za faul na Steve'ie McManamanie. Oznaczało to, że nie zagra w wielkim finale. Całe życie czekał na taki moment, całą karierę pracował, żeby dotrzeć do finału Ligi Mistrzów i teraz, gdy było tak blisko, musiał pauzować. W dniu finału Paweł siedział na trybunie Old Trafford w garniturze, patrzył, jak jego koledzy walczą z Milanem. Mecz był wyrównany, zero zero po dziewięćdziesięciu minutach, zero zero po dogrywce. Juventus przegrał potem w karnych. Paweł patrzył, jak piłkarze Milanu świętują, a jego koledzy płaczą na murawie. Nie mógł nawet z nimi być, nie mógł ich pocieszyć. Siedział sam na trybunie z łzami spływającymi po twarzy. Nigdy nie wygrał Ligi Mistrzów. Potem przez wiele lat wracało pytanie, czy gdyby zagrał, Juventus miałby większe szanse. Ale kilka miesięcy po finale przyszedł nagły wzlot. W grudniu dwa tysiące trzeciego roku Pavel Nedved otrzymał telefon z France Football. Okazało się, że wygrał złotą piłkę. Pokonał tym samym Thierry'ego Henry'ego z Arsenalu i Paolo Maldiniego z Milanu. To oczywiście było uznanie dla jego fenomenalnego sezonu.
Ale z drugiej strony wiele osób krytykowało ten wybór, biorąc pod uwagę bajeczne liczby Thierry'ego Henry'ego w Premier League. Do dziś złota piłka dla Nedveda nazywana jest oszustwem. Sam Nedved też był lekko zaskoczony, wiedział, że nie wygrał w tamtym sezonie Ligi Mistrzów. Jeżeli mógłbym oddać tę nagrodę w zamian za grę w finale Ligi Mistrzów, zrobiłbym to bez wahania. Futbol to sport zespołowy, wolałbym zdobyć Ligę Mistrzów z Juventusem niż jakąkolwiek indywidualną nagrodę, opowiadał Nedved. Był pierwszym Czechem od Józefa Masopusta, czyli od ponad czterdziestu lat, który zdobył złotą piłkę. To było historyczne osiągnięcie dla Czech. W tamtym czasie my Polacy mogliśmy zazdrościć naszym południowym sąsiadom, że doczekali się takiego piłkarza. To było jeszcze grubo przed epoką Roberta Lewandowskiego. W tych ponurych czasach błyskiem było to, jak Emmanuel Olisadebe w dwa tysiące drugim roku dostał nominację do Złotej Piłki i zajął w niej dwudzieste pierwsze miejsce. Zaraz potem Czesi świetnie prezentowali się na Euro dwa tysiące cztery, mieli znakomite pokolenie, ale w półfinale z Grecją Nedved doznał kontuzji, bez niego Czechy straciły dużo mocy. Baroš i Koller mieli sytuację, ale nie potrafili ich wykorzystać. Czesi przegrali w dogrywce, nigdy później nie wrócili do tak wielkich chwil. Półfinał Euro dwa tysiące cztery był pikiem kadry Karela Brücknera. Kontuzja Pawla nas zabiła, on był naszym sercem, naszymi płucami. Bez niego byliśmy tylko połową drużyny, opowiadał Brückner. Do dziś ta kadra jest bardzo pozytywnie oceniana. Przez długi czas mówiono nawet, że gra najlepszą piłkę na turnieju. Miała między innymi Tomasa Rosickiego oraz Petra Czecha, czyli gwiazdy Premier League. Zdaniem wielu to Czesi powinni wygrać tamten turniej. Dla Nedveda to był kolejny wielki żal. Sezon dwa tysiące cztery dwa tysiące pięć zaczął się słabo. Kontuzja kolana doznana na Euro dwa tysiące cztery okazała się poważniejsza niż myślano. Paweł zaraz potem musiał przejść operację. Miałem trzydzieści dwa lata, wspominał. Kolano sprawiało mi ogromny ból. Nie mogłem biegać tak jak kiedyś. Myślałem, może to już koniec. Może powinienem odejść na szczycie, wspominał zawodnik. Rok dwa tysiące szósty przyniósł największy skandal w historii włoskiego futbolu, słynne Calciopoli. Afera korupcyjna, w którą zamieszany był Juventus i inne kluby. Ustawianie meczów, wpływanie na sędziów, gigantyczne manipulacje. Juventus został uznany winnym, kara była bezlitosna i oznaczała degradację do drugiej ligi. Nagle gwiazdy zaczęły odchodzić. Zlatan Ibrahimowicz przeszedł do Interu, Patrick Vieira podobnie, Lilian Thuram do Barcelony, Fabio Cannavaro do Realu. Wszyscy uciekali z tonącego okrętu. Ale oczywiście byli tacy, którzy zostali. Gianluigi Buffon, Alessandro Del Piero, David Trezeguet, Mauro Camoranesi i oczywiście Pavel Nedved. Czeski pomocnik mógł wtedy przebierać w ofertach. Chciały go w tamtym czasie Inter oraz Manchester United, mówiło się też o Chelsea. Mógł odejść z czystym sumieniem, bo przecież w tych okolicznościach byłoby to zrozumiałe. Ale Paweł powiedział nie. Nie opuszczę Juventusu w trudnych czasach, oświadczył na konferencji prasowej. Ten klub dał mi wszystko, teraz ja dam mu wszystko w zamian, dodawał piłkarz. Zaraz potem przyszedł sezon dwa tysiące sześć dwa tysiące siedem. Juventus grał na zapleczu. To było surrealistyczne.
Pavel Nedved, czyli zdobywca złotej piłki w dwa tysiące trzecim roku, grał przeciwko zespołom jak Arezzo, Mantova i Rimini. W tamtym sezonie ligowym miał dziewięć goli, jedenaście asyst. Był jednym z kluczowych graczy, którzy z powrotem awansowali do Serie A. Pavel miał wtedy trzydzieści pięć lat, ale wciąż był ważnym zawodnikiem. Powoli jednak zbliżał się do końca kariery. W dwa tysiące dziewiątym roku powiedział pas, choć nawet wtedy dostał telefon, którego w ogóle się nie spodziewał. Mianowicie zadzwonił do niego Jose Mourinho, trener Interu. Pavel, chcę cię w moim zespole, powiedział Mourinho. Wiem, że masz trzydzieści siedem lat, ale potrzebuję twojego doświadczenia, twojej mentalności. Wygramy Ligę Mistrzów, obiecuję ci to, opowiadał Portugalczyk. To była kusząca oferta. Inter był na fali wznoszącej. Mourinho budował coś wyjątkowego, a Pavel nigdy nie wygrał Ligi Mistrzów. To była jedyna dziura w jego C V. Niektóre rzeczy są ważniejsze niż trofea, wyjaśnił później w wywiadzie. Lojalność, honor, szacunek dla klubu, który mi zaufał, opowiadał Nedved. Oczywiście Inter wygrał Ligę Mistrzów rok później, w dwa tysiące dziesiątym roku. Pavel oglądał finałowy mecz w telewizji. Przez chwilę pomyślał, to mogłem być ja, ale potem uśmiechnął się, nie żałował swojej decyzji. Ostatni sezon to ten, w którym uświadamiasz sobie, że nogi już nie wytrzymują, piłka wydaje się szybsza niż wcześniej, a wszyscy wokół biegają jakoś nienaturalnie, tak jakby wsiedli na skutery, a ty musisz za nimi nadążyć, opowiadał Nedved. Zazwyczaj kończy się karierę, by uniknąć upokorzeń, kiepskich i koszmarnych meczów. Kończy się karierę, żeby nie zrujnować wyobrażenia, jakie inni mają o tobie. Gdy o tym myślę, mam świadomość, że w moim przypadku nie było tak źle. Zagrałem przecież trzydzieści dwa mecze, strzeliłem siedem goli, a oprócz tego dobrze się bawiłem. Podczas mojego ostatniego sezonu byłem na boisku częściej niż inni i z tego co pamiętam, nie miałem słabych występów, opowiadał Czech. Pavel Nedved zakończył karierę jako legenda dwóch klubów, Lazio i Juventusu. Był szanowany przez wszystkich za swoją pracowitość, lojalność oraz skromność. Po zakończeniu kariery w dwa tysiące dziewiątym roku Nedved nie odszedł daleko od futbolu. Już rok później dołączył do zarządu Juventusu, a od dwa tysiące piętnastego do dwa tysiące dwudziestego drugiego roku pełnił funkcję wiceprezesa klubu. Zrezygnował z powodu afery dotyczącej nieprawidłowości finansowych. Wątpliwości prawne budziły aż czterdzieści dwa transfery Juventusu. Nedved został zawieszony na osiem miesięcy we włoskiej piłce. Dwa lata później został dyrektorem saudyjskiego klubu Al-Shabaab. W tak zwanym międzyczasie, czyli kilka lat wcześniej, kopał jeszcze hobbystycznie w F K Skalna w swoim rodzinnym regionie. Zrobił to, bo chciał zagrać z synem w jednej drużynie. Dzisiaj w wolnym czasie ciągle dba o kondycję, biega na przykład maratony. Dla pewnego pokolenia Nedved na zawsze będzie piłkarzem o stalowych płucach. Zawodnikiem, który potrafi przez dziewięćdziesiąt minut biegać tak, jakby mecz dopiero się zaczynał. Zresztą Marcello Lippi powiedział kiedyś, ten chłopak biega nawet gdy śpi.
Jego energia, waleczność oraz atomowe uderzenia z dystansu dawały Juve przewagę nad rywalami w najważniejszych momentach. Pavel Nedved pozostaje symbolem czegoś, co w dzisiejszej piłce spotyka się coraz rzadziej. Nie miał genialności Zidana czy finezji Ronaldinho, ale miał coś innego – nieustępliwość, lojalność i szacunek do wartości, które wydawały się ważniejsze niż kolejne trofea. Gdy inni uciekali z tonącego okrętu, on został. Blondwłosy Czech z Chebu, który trenował na Boże Narodzenie i budził sąsiadów wieczornymi treningami na balkonie, udowodnił, że czasem największą gwiazdą nie zostaje ten, kto ma najwięcej talentu, tylko ten, kto ma najwięcej serca. I być może właśnie dlatego jego nazwisko do dziś wymawia się w Rzymie oraz Turynie z takim szacunkiem. Dziękuję Wam za wysłuchanie tej historii. Przypominam o innych odcinkach na moim kanale. Z Juve macie Buffona, Del Piero i Davidsa, a z Lazio choćby Marcelo Salasa. Sporo jest też postaci Serie A. Dzięki za komentarze, łapki w górę i podbicia tego materiału w aplikacji. Jak zawsze pozdrawiam też patronów tego kanału. Słyszymy się wkrótce.